Siemano widzowie, słuchajcie, dzisiaj dostałam właśnie informację, że yy, zobacz swoich subskrybentów, patrzcie, widzicie to? To jest tutaj takie, o. Słuchajcie, klikam i będę zapisywać na tej kartce, będę zapisywać tych, którzy mnie zasubskrybują. Wiecie, co musicie zrobić? Musicie mnie zasubskrybować, następnie musicie e, upublicznować. Więc słuchajcie, będziecie musieli upu- opublikować i no. I tak to będę widzieć wasze subskrypcje i będę was zapisywać. Będę codziennie sprawdzać, żeby... No, ale pierwszy z nich to jest yy, Grucha osiem jeden zero dziewięć. Znaczy, będę jego nick zapisywać. Yy, yy, małpa Grucha. No, dobra. Zobaczycie sobie sami, bo zrobię też na poście zdjęcie to. No. I też wygrywa, y, już wam mówię, kto kolejny. Małpa Netka Milenka. Netka Milenka. Potem y, y, małpa Wiktor Sigma, y, ten. Nie wiem, czy to jest minus, ale nie wiem. F sześć U, a potem mój tata. Y, małpa Mich, Michu G, G z dużej litery i G też z dużej litery. Więc zapiszę was i wyślę też na poście. Subskrybujcie mnie widzowie i musicie opublikować i będziecie napisywać, będziecie, będziecie tu zapisywani na tej kartce. A ja już z wami kończę, widzowie. Pa!